<laughs> Patrz chłopie, patrz chłopie, ile tego jest. Patrz, patrz. Chińczyk mówił mi, że dzisiaj to zgrzewał, więc dobre karty będą. <laughs> Eee, Opening chińskich kurwa kart. Także no. Już kusi kurwa otworzyć, już kusi. Dzisiaj lat... Chłopie, takie drogie te karty, że nawet dali mi te zabezpieczające, żebym nie ukradł. Zobaczyli, że polski kas- ka- ka- Casio idzie. Się przestraszyli. Się przestraszyli. Gdzie rękawiczki? Nie, ja jestem, ja jestem gigaczadem, ja otwieram bez rękawiczek. Po co komu rękawiczki? Dobra, trzeba Google'a otworzyć, bo on ma, on jest cały na biało, więc lepiej naświetla mi, naświetla mi karty. To jest lifehack. Ile za paczkę? Dwie dychy. Dwie dychy za paczkę plus e, kupowałem album, żeby w razie jakieś wie- lepsze karty sobie powrzucać. Nie jest to dużo miejsca, ale nadal jakaś lepsza karta, to sobie to schowam. E, To album z, jeden, z jednym boosterem. Jakieś, nie wiem, chyba czterdzieści sześć złotych. Scam w chuj, ale no musiałem mieć album, bo folii nie mieli. Nie mieli folii niestety, więc musiałem ucałować klamkę i tylko kupić jakiś albumik, kurwa malutki, śmieszny, ale z, oryginalny z Pokemonów, gościu. To kupuję paczkę numer osiem w takim razie. Nie, nie dam ci tej paczki. To są wszystkie moje paczki. Moje, tylko moje. Dobra, to co? Otwieramy jedną, nie? Nie będziemy się pierdolić w tańcu. Otworzymy sobie jedną. Tylko jak to się kurwa otwiera w taki no, normalny, ładny sposób? Chyba tędy. Tędy trzeba działać. Dobra. Kurwa, łapy spocone. Jasny chuj, nie mogę tego otworzyć. O! O, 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 otwiera się. Dobra. Są pierwsze karty. Oby ci same Pikachu wypadły. Oby tak. Dobra, pierwsza karta do wypierdolenia. Bo to zawsze promocyjna. Ostatnia na spód. I zaczynamy. I chuj już wygiął? Jak wygiąłem? Nie wygłem. Nie wygłem tego. Pokaż mnie y, na k- klipie, że ja to wygłem. Dobra. Basic Energy.
Scorbunny. Cover Fossil. Pancham. Albo Panham. <laughs> Nie wiem, czy on był hamem, ale, ale Panham. Duraludon. Kurwa, jakie dziwne Pokemony. Nigdy takich nie słyszałem. Uuu! Kobitka! Patrz, anime to dla ciebie, Patryk. To będzie dla ciebie karta. Będziesz miał kobitkę, będziesz mógł sobie dać pod y, poduszkę i będziesz, no, oni myślą. Marowak. Occaberry. Znowu Pancham. O kurwa! O kurwa, jaki ładny. Joltik. Ale śliczny. Ale kurwa śliczny. Ciekawe ile warty. Później to sprawdzę, ale śliczny jest. Dobra, nieważne. Ostatnia karta. Uuu. Holo. Wydaje. Aż z ciekawości sprawdzę. <laughs> Wiesz ile? <laughs> pięćdziesiąt centów. <laughs> Jak trzydzieści jeden złotych? Gdzie trzydzieści jeden złotych? dwadzieścia P S C. No dobra. Jest dwa złote w karcie. Ale ładna karta. Odwracamy sobie. Klasycznie Basic Energy. Grubin. Greavard. O, Joltik tylko, że zwykły. Jak, jak w połowie? Dopiero drugą paczkę otworzyłem. <laughs> Joltik, ale to ten zwykły. Tamten, tamten był ładniejszy i droższy. Toedscool? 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 Jakoś tak. Toedscruel? Chyba jego ewolucja. Diancie? Jakiś kurwa. Togedemaru. Rhydon. Ładniutki Rhydon. I to jest Reverse, Reverse Holo. Ładny. Duraludon, też Reverse Holo. O kurwa. To jest zwykłe holo. Carracosta. O, taki średni. Takie średnie karty, ale... Dobra, lecimy z następną paczką.
Tamte nie wydają się, te co przed chwilą otworzyłem, nie wydają się jakoś za, za drogie. Ale mogę się mylić. No nie wygłem, no. No nie wygłem. Ja wygiąć? Tu, jak chcesz, masz kodzik na gierkę, Patryk. Może to ci pójdzie na komputerze. Na gierkę, czy tam jakieś karty, chuj wie na co to było, już nie pamiętam. Dobra, ostatnia do przodu. Dobrze, że kosztują trzydzieści centów. To już sprawdzanie ich byłoby droższe do P S A. Nie, nie, to nie są, nie są warte P S, P S A. Dobra, Energy. Lilip. Pawmi. Fletchling. Marilek. Ogólnie bardzo lubię tego Pokemona, ładny jest. Jeluza. Veluza. Kurwa, to jest V, to jest V. O, Briar. Kurwa, ale bym zagrał Briar. Ja pierdolę, nawet Liga Legend tutaj jest, ty. Najlepsze są pierwsze generacje, do Black White kojarzę jeszcze Pokemony, a dalej to chuj wie. Electivire. Ładny, ale zwykły. Koraidon. Tu jest Reverse Holo. Bardzo ładnie się świeci. Dobra, to daj sobie na bok. Impidimp. Też, to jest też Reverse Holo? Nie. Albo? Nie, też Reverse Holo, ale takie... Ogólnie nie powinienem odkrywać tych kart, bo widzieliście następną, a jeszcze nie. <laughs> No, Reverse Holo chyba. Dobra. I ostatnia. Melmetal. Holo. Nie jest jakoś ładny. Idzie do kolekcji. O, tu jest, tu jest logo, że to były klejone dzisiaj u Chińczyka. Oryginalne podróbki. Na chuj oni to kleją? Jeszcze mi się karta wygnie. O, te coś tak zas... To coś tak za słabo szło. Chyba klejone było słabo dzisiaj. Za pięćdziesiąt lat będą coś warte? W sensie nie będą, bo wyginasz. Nie wyginą, kurwa. Już rozumiem, co Gucio czuje, kurwa, z takimi chujami jak wy. Jak bardziej ty, o. Dobra. Basic Energy. Minccino. Rockruff. Litten. Litten bardziej. Ładny. Shroomish.
Ja pierdolę. Nie. Cybermaniacs Code Breaking. Aż kurwa, nawet Valorant tutaj jest. B J, B H M w Betlejem, kurwa. Ocean Booster Energy Capsule. Takie już, takie już jedno mam. O, ponitka! Ale ładna ponitka. Ponitka Reverse Holo. Ale ładna Ponyta. Schowam sobie. Uuu. Lickitung. Full art. Full art Lickitung. Lickitung bardziej. Drampa Holo. Ładna. Drampa. Ładniutka. Dobra. Ładne karty. Te były ładne. Ja już nawet na razie nie patrzę na cenę, bo to na razie cały chuj wszystko kosztuje. Bo mówię, to są nowe serie w aktualnej dystrybucji, także nie są jakieś drogie, bo to są te Scarlet, Scarlet and Violet. Violet. W sensie ta z y, Arcane. Dobra, to lecimy następną. Klasycznie, zawsze pierwszy to Energy. Pikachu! Pikachu! Ale zwykły, nie holo. Scyther. Nieraz go miałem, no, w Pokémon Go. <laughs> Siślipi... Sislipede. Siślipede. A pierdolę, dziwne te nazwy. O, znowu Marilek, ale ten ładniejszy. Ten ma lepszego arta. Heavy Baton. Ja pierdolę, jedliście takiego batona? Ciężki baton. Iron Valiant. Ładny. Sandy Shocks. Dobrze, że nie Sandy Co... <clears throat> Ancient. Palafin. Widzę, że Reverse Holo. U, Medicham. Medicham bardziej. Nie wiem, jak się te, te C H czyta w świecie Pokemonów. Ale zgaduję, że Medicham. Reverse Holo. I ostatnia. Magcargo. Jakiś kurwa ślimak dziwny. Reverse Holo. Znaczy nie Reverse Holo, tylko zwykły holo. Ładny. Ładny. Idzie na bok. Dobra, lecimy dalej do tej muzyki. O kurwa, co się tam zaświeciło ładnego. Basic Energy, klasycznie. Heatmor. Rolycoly. Azumarill. Ewolucja Marilka, ładna. Yamper. Tusk! Matko jedyna. A czemu nie ma niemieckiej flagi nigdzie? No dobra. Delcatty.
Explorer's Guidance. Rainer. Shaymin. Reverse Holo. Dhelmise, też Reverse Holo. Uuu, uuu, ładny. Whimsicott. Whimsicott. Whimsicott, jakoś tak. Zwykłe holo. Znaczy zwykłe, nie wiem czy zwykłe, ale dla mnie holo. To przez niego takie paczki po trzydzieści chodzą. Przez kogo? A, przez Tuska! <laughs> Rel, rel brachu. Przyjaciół jest mój, ramię w ramię, wielki bój. Basic Energy. Dalej Ponitka, ale ta zwykła. Hachot, Hatot, Chatot. Nie wiem. Kotoni. Perwanha. Jakaś pirania taka. Southback. He's ready to fuck. Cyphermaniac Scott Breaking. Znowu to samo. Beheeyem też był. Slugma. Reverse Holo. Uuu, full art. Znaczy full art, no... Bronzor. Nie wiem, czy to są full arty. Naprawdę nie wiem, jak te karty się nazywają. Nie wiem, czy full arty przypadkiem nie mają całości, że nawet tej otoczki nie ma. Koraidon. Ładny. Ładny Koraidonek. Ładnie się mieni. Holo. Ciekawe, czemu tylko trenerki są warte sporo, a trenerzy nie. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, choć się domyślam. <laughs> Teraz już wiem, po co są te koszulki do kart. Żeby przy gradowaniu nie było widać spermy poduffa. <laughs> Nie, nie wiem, kurwa, nie wiem. Nie jestem w stanie powiedzieć. Ale to tylko do tych trenerek, tak? Dobra. Basic Energy. Heatmor. Yamper. Patrząc, jak popularne są Pokémony na podsumowaniu P H, to się nie dziwię. Nawet nie sprawdzałem. Torracat. Grubin. Sableye. Iron Valiant. Rescue Board. <laughs> Deskorolka. Reverse Holo. Vikavolt. Na bok. Reverse Holo Heatmor. Iron Valiant. Mieliśmy go wcześniej? Chyba nie. Ładny holo. I tyle, to była ostatnia. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tymi filtrami, nie wiem, czy to wyłączyć, bo na większość fajnych słów są filtry. Takie, które są spoko. Dobra. Nymble. Slowpoke.
Froakie. <laughs> Ale dziwna kurwa żaba. Ledyba. Się zawsze śmiałem, bo znajomy w klasie miał nazwisko, no nie będę mówił, bo RODO, ale zawsze mówiłem na niego Ledyba. Irachi, ale słodki. Reshiram. Lapras. Co to kurwa jest? Ace Space. Ace Spec. Ale ładny. Sparkling Crystal. Dobra, i ostatnia karta. Przedostatnia chyba. Crispin. Reverse Holo. Drednaw. Holo. Basic Energy. Crabrawler. Crabrawler. A pierdolę, dziwne są te nazwy. Wololo. Salandit. Driplin. Ale on ma drip. Eldegoss. Ale zwykły chyba, tak? Tak. Salal, Salace. A Prominence Burn. O. Frogadier. Move Rotom. Reverse Holo. Charcadet. Reverse Holo, ładny. Uuu. Klinklang. Holo, zwykły. Taki ło. Ostatnia paczka. Ostatnia paczka musi siąść. O! Łatwiej się otwierało. Chyba dzisiaj grzew- zgrzewane, albo stare, stare bardziej. Stare zgrzewy. Dobra, to do tyłu. Pierwsza na ostatnią. Albo ostatnia na pierwszą bardziej. Basic Energy. Girafarig. O, Roselia. Boże, jak ja tego Pokemona nienawidzę. Cutiefly. A ładny. Drillbur. Forretress. Vikavolt. Latias. O. Iron Valiant. Już raz mieliśmy takiego. Pikachu! Pikachu Reverse Holo, ale ładny. Jaki smutny. Znaczy smutny, zadowolony bardziej. Tylko tu się tak zdało taki smutny. Muszę popatrzeć z bliska. Nie no, zadowolony on tu jest. On tu czuje dobrze się. Melmetal. No i to była ostatnia karta z ostatniej paczki. Raczej średni opening.